A kuku się ma dzień dobry. Taki szybki update. Aku się ładuje. Dżdżowniców nazbierał w pieruny, wciep-, wciepujałem tam różne klamory, truskawki, że im tam zasadził. Te truskawki się rozrosły, przesadziłem je tu. Do rowera kupiłem taką przyczepa. No luftu jeszcze muszę napompować, bo bez luftu sprzedali te pieruny. Tu już jak wpakował, kurde, se lampka. Ta popierdółka trzeba przykręcić do rowera. Pompka już czeko, luftu napompuja i będzie. Z tyłu też, kurde, taka lampka zapodałem z tamtego starego rowera. Tamten sprzedałem. Z tego, że jak zrobił taką, kurde, nisko podwoziowo, to też trzeba to przykręcić, to sama ta pier-, popierdółka tu się przykręci, to się przesunie ta guma. Tu się to przy-, dziura się zrobi, przekręci się. Ten drugi kupląk się przykręci do moplika i będzie. Taka nisko podwoziówka na małych kółeczkach. Tu się wpakuje taki kalfas, jakiś taki kanciaty. I to będzie tylko do przewozu obornika. Bo, no wiecie, autem, kurde, obornik wozić to nie bardzo, bo to wali po tym trzy miesiące. Taczką tam zasuwać to mi się też nie chce. A na rowerze to obróca dwa, trzy razy, cak, cak, cak i by miał, nie? Tu nawet chyba ten okrągły też tak bokiem jakoś pójdzie wcisnąć. Zobaczymy, coś tu wpakuje na to i pójdzie to rowerem ciągnąć. No. Przyjechałem na rowerze. Rower stoi bez akusa, bo się ładuje. Ogórków trochę pozjadałem. Powiem wam, tu się, kurde, narodziło parę tych, tych fasolków. Chyba dzisiaj to pozbieram, bo to już chyba najwyższy czas, to już takie dość, dość żółte są. To się pozbiera i zielono masa do komposterów. Kompostery, powiem wam, trochę jestem zasmucony z tym wszystkim, bo dwanaście apostołów stoi, ale trzynasty mógłby być Jezus, kurde. Patrzcie, jak to tu wyszło. Nie? Tu jeszcze pięknie by wlazł jeden i by było świetne zakończenie. Obskoczyłem wszystkie sklepy, nie ma. Bo ja chcę taki są, nie? Wiecie, inny, inny gdzieś coś dostać, to nie ma problemu. No, tu już poogarniałem prawie wszystko, co się ten. Te wszystkie popierdółki, te korzenie walnąłem tam z tyłu. No taka kubka, kurde, tam i tam jest dobrze, tam jest tak teges. Tu rośnie, ale nie mogę powiedzieć, że to rośnie jak wściekłe, tylko tak rośnie tak sobie. No, parę ogóreczków było takich, kurde, co możliwych, co było ten. Parę jest jeszcze ten, cały czas padało. Parę jest jeszcze takich, wiecie, kurde, takich. Nie wiem, czy to można ogórkiem nazwać.
Na razie to tak wszystko zostawię. Popadało, to nie trzeba podlewać. Może co będzie z tego. No i wszystko jest ładnie, pięknie. Widzicie, bo tu od końca fajnie wyszło. Nie, cakiel. Równiutko od tego. No i tu by się jeszcze przydał, kurde, jeden taki komposter. Mam nadzieję, że albo, kurde, na drugi rok może coś dostawa będzie tych komposterów. Albo co, online też tego nie ma, bo online jak wbiją, to wyskakują inne modele plus zielone jakieś takie te klapy. Jeden taki, kurde, może jeszcze gdzieś w tych innych Kauflandach, kurczę, jak będziemy jeździć po świecie, może gdzieś taki wyszarpia. Na razie postawiłem to, bo mnie to wkurzyło, że to takie puste miejsce zostało. Ale tam jeszcze, kurde, jeden musi przyjść. Jak nie, kurczę, w najgorszym wypadku to poprzesuję. Już są przypełnione troszkę. Ja tam już ładuję do nich. Już tam, kurde, się dzieje. Troszkę jabłków, troszkę tego. Każdy dostał po troszkę. I ten. Ale jeden by się jeszcze przydał. Jako trzynasty, wiem, że niby pechowa liczba, ale jak Jezus siedział z nimi razem, to ich też było trzynaście, nie? No, szałoty rosną. Pomidory, że kurde pozjadał, pozrywał, co się nadało. Dzisiaj jest, kurde, akcja zbierania tego, kurde, liściów. Zaraz ta wciągawka, kurde, do liściów od polą. I będę wciągał wszystkie liście, żeby tam do komposterów nałożyć. To, to wszystko, to, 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 to. Może by da trochę dmuchał, może by da trochę wciągał, zobaczę. Nie wiem, kurde, jeszcze. Widzę, że następne trzy pomidory. Tu ja się zawsze przykleja pyskiem do tego. Już zaś tam wisi takie pieniądze. Do tych pajęczynów. No, jeden tu jeszcze rośnie taki, już się czerwony robi. Tu są dwa, trzy, cztery, a ja często zrywam. Patrzcie, ten liść to w powietrzu wisi, widzicie? I tu pająki się, kurde, tegują. No. Pomidory też nie podlewam, nic nie podlewam, bo padało non stop, kurde, także wiecie. Dzisiaj akurat teraz prawie tak jest ten. Widzę, że tutaj z tych małych się też zaś zrobiły czerwone. Dwa przynajmniej. Papryczki, kurde, już się żółte zrobiły. Albo to jedna papryczka jest, mało ważne. Szałoty rosną jak wściekłe. No i tak to jest, kurde. Z tych, z tych zielonych papryczek się jeszcze chyba nie zrobiła żadna czerwona, ale zaś urosły, popatrzcie. Tu. Bo to nie widać na tym tle. Raz, dwa, tam trzy, cztery. A po tej stronie jeszcze kwiatek wyskoczył. Widzicie? Może jeszcze jedna będzie. To, to szok. Tu dopiero na zima się zaczyna coś dziać. No, przebieram się, kurde, napija się piwka i zaczynam działać, kurde, pomału. Krzaczory trzeba posiekać jeszcze, wiecie o co chodzi. Trochę tego tu zostało. To trzeba posiekać, tu już część, kurde, że rzeźbił wczoraj. Czy kiedy to było? Ja też cały czas nie nagrywam, bo to nie ma sensu, kurde. Z grubsza tam, dzisiaj z grubsza te liście wezna i będzie.
Te całe, kurde, haki muszę poprzykręcać. Ten jeden hak przykręca do moplika, ale to jeszcze muszę wykombinować, jak to tam zrobić, bo to trzeba tam od spodu coś. Tu pomidorek też ładnie. Dzisiaj, bo, bo to były pełne, te, te wiadra były pełne wody, kurde. Tu jest jeden, tu jest chyba jeszcze jeden też. Wiecie, tego też już idzie zerwać, ten już jest miodziu. Zaraz go zrywamy. Patrzcie, jaki fajnisty. I teges. No i tak to leci, kurde. Dobra. Nie wiem z tymi truskawkami, czy one przeżyją, czy nie przeżyją. Ja tego nie będę zakrywać, ja to tak zostawiam. Na drugi rok się okaże. No, a tu te pierdoły to muszę też, kurde, jakoś tak inaczej to przekombinować, żeby to tam, żeby to przykręcić. Jedne trzeba przykręcić do moplika, tamten kupląg, bo tamten jest taki troszkę mocniejszy. Obalło się, niech leży. A ten. A tak to ogólnie się nic nie dzieje. Tu już jak trochę tej ziemi poprzekładał i te truskawki tam zasadziłem. Te dwa popierdoły wyrwałem, bo to wiadomo, że to nie była por. Tu się woda nie trzymie. Trochę się niby trzymie, może się coś zakleiło, to pieryństwo, troszkę wody jest. To co tak strzelo, to nie są moje kości, to drzewa się ruszają. Tu trzeba podlać, bo to wszystko, kurde, zdychło już pomału. No, tam się woda nie dostała. Same się nic nie chce robić. To się rozrosło jakoś chyba tak. Dość fajnie. No ogólnie to, kurde, rzeźbia różne takie rzeczy, że to w ogóle nie ma sensu, co kurde nagrywać. Róże są, dają radę. To jest fajno. I tak dalej, i tak dalej. Co ja bym wam tu nagrywać, jak ja kurde wciągam liścia do takiego popierdółka. A ogólnie z tym rowerem to powiem wam, kurde, to się fajnie jeździ. Już mam naczaskane, kurde, chyba z dwieście kilometrów. I to też był, kurde, dość dobry interes, powiem wam. Bo ja odkupił od jednego takie jakieś klamory do żnięcia, to takie, kurde, tych, tych chaszczów. No i tego jest. I sprzedałem naturalnie komu innemu, wek, to pojechało do Polski. Sprzedałem innemu i ten. Naturalnie z delikatnym zyskiem, bo wiadomo, że trzeba mieć zysk. I tak dalej. No i tam jeszcze, co ja tam jeszcze sprzedałem? Aha, ten stary rower mój sprzedałem, kurde, też. No i tak w sumie musiałem tylko stówka dołożyć, kurde, i kupiłem się ten elektryczny za trzy stówy, nie? I na razie wszystko jest w miodzie. Jeździ, hulo się. Także zabieram się za Piwko trochę się, kurde, trochę opamiętała, no bo deszcze padały cały czas, to wiecie, kurde. Piwko się, kurde, napija i jedno, i potem się, kurde, biera do, za wciąganie liściów do tej, kurde, do tego popierdółka. No i czemu ja się wbijam w takie przyczepki, takie popierdółki, bo to jest, kurde, fajne, bo to jest wąskie. Wąskie jest, idzie, kurde, wszędzie wjechać przez drzwi, przez, kurczę, pomiędzy drzewami, cak, cak, cak. Idzie różne rzeczy przywieźć, kurde. Ten e, nowy, co kupiłem, e, siedem dych kosztował. Już go tam poprzerabiałem po swojemu, bo tam taka noga wystawała, na pieruna mi taka noga, żeby zahaczyć o, kurde, krawężnik albo coś. To już jest odfleksowano. Ta, ja go do tej. To, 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 to tu wystawała taka noga pierońsko, na co komu noga. Obciąłem to już i ten. I tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, że no na rowerze się fajnie jeździ, bo to, kurczę, wiecie, wspomaganie jest, cak, cak. I ten jest na ładowność ma pięćdziesiąt kilo, nie? Także wiecie, to tam już idzie coś załadować, kurde, bo tamten to borok cierpiał, kurde, on był taki, kurde, tam niby ładowność była trzydzieści kilo, a ja tam wpakował nie wiem ile kiedyś. Wtedy te akumulatory, to się te kółka zajechały od razu. A przedtem, że też tam, nie wiem, czy jeden worek, czy dwa worki, kurde, betonu tam wpakował na to. Trochę, kurde, ucierpiało, powiem wam. Ale na tych małych kółeczkach tylko do obornika, żeby podpiąć, wiecie, taki kalfas, kurde, mieć już naszykowany, niech se tam nawet stoi jakaś w kącie, niech się tam w nim woda zbiera, to będzie do podlewania, a jak będzie, kurde, potrzebne, żeby obornik przywieźć, to ten. I teraz jeszcze kombinuję coś takiego, żeby do tych komposterów do środka wpakować taką rurę. Nie wiem, dwusetka by mi się przydała, kurde, o średnicy dwieście, żeby do tej rury obornik napakować do samego środka, a dookoła to zasypać, kurde, tym, tą masą kompostową. Wtedy dopiero ta rura wyciągnąć, żeby to w środku, w samym środku tylko był, kurczę, powiedzmy obornik i to się te ciepło tam będzie trzymać nawet na zima, kurde, teraz. Muszę taką rurę wykombinować, jak nie, to ją, kurde, na tej, na walcarce, kurde, wy tego. To jest tylko, żeby, wiecie, żeby zasypać ten środek, ten rdzeń, sam obornik tam wpakować i tam się ciepło trzymie, a dookoła zasypać to, kurczę, tą masą kompostową normalnie i potem ta rura wyciągnąć, komposter zamknąć i tam się te ciepło będzie trzymać z tego obornika. Taki jest, kurczę, plan. Ale czy tak będzie, czy nie będzie, nie wiemy, kurde, to się dopiero wszystko okaże. Czy to się wszystko spełni. Jak to, na razie to, kurczę, nie spełniło mi się marzenie, bo jeden komposter mi brakuje, trzynasty. Będę płakał.
A gadając do tego popierdółka, miałem na myśli takiego dziędzioła. Tego dostałem, kurde, podarowanego od gościa specjalnego, powiedzmy tak. No. Wiadomo, że to na prąd, a nie na aku, ale yy, to jest dobre, kurde. Dwie sztufy mo. Cyk, cyk. Te na aku z Angela, ja już tak patrzyłem kiedyś za tym i ja nie wiem, ile one kosztują, kurde, ale tam chyba trzeba dwa akusy wcisnąć na to. To jest raz. Druga sprawa jest taka, każdy, kurde, sobie pomyśli, on jest głupi, kurde, i tak dalej, i tak dalej. Czemu się nie kupi taki, kurde, rozdrabniacz do tego? Ja patrzę za takim rozdrabniaczem. Wiadomo, że na aku takiego się nie dostanie. Żeby to, wiecie, to, to te haszcze, żeby siekać. Ale no na aku nie dostana. A tak to one wszystkie mają ponad trzy i pół tysiąca wat. Coś takiego. A ja chyba, zdaje się, mogę tylko trzy tysiące, kurde, trzy tysiące wat mogę podłączyć pod ta przetwornica, więc kurde. Agregat, kurde, mam jeden taki duży, ale on jest zepsuty. Trzeba go naprawić. Trzeba się z nim zająć i tamten to osiągo, kurde, tam można, kurde, zapiąć wszystko. Pół miasta. Ale jest, kurde, do naprawy. Muszę go zrobić najpierw. A na to na razie nie mam chęci, może w zima coś będę dłubać. I jak se dokończę swój warsztacik, kurde. Wtedy będę dłubać w nim jakieś takie, kurde, wynalazki robić. No, a na razie widzicie, baniaki poogarniane. Wszystko jest, kurde, teges. Tak postawiłem, woda się zbiera. Wczoraj tu była woda, ale już nalałem do komposterów. Troszkę tam, kurde, w nich już jest wszędzie, wiecie. Ja tam, patrzcie, ja tam trochę, kurde, pierwszy lepszy. I ten. Kurczę, żeby jeszcze jednego takiego dostać. To już się brudne naturalnie zrobiło, ale to nie szkodzi. Ja to jak da psikać wodą, to to zawsze obsiką i naleja tam też do środka trochę, żeby było. Co mi jeszcze chodzi po głowie? To jest taki system nawadniania, nie wiem, może tutaj od tych słupków poleca. Ja mam jeszcze taką, kurde, rura plastikową, żeby ją tu walnąć i to wszystko by się pootwierało, czy nawet tak by się zostawiło, jakby to tu, kurde, było, wiecie, w tym poziomie coś takiego, żeby szło ładnie ładować, żeby to nie przeszkadzało. To nawet tu jakby sikało po tym, no to tu są wszędzie dziurki, to by też wleciało, nie? Chodzi o to, teraz i tak pada, to tam jest mało ważne, to naleciało wszędzie. Ale <clears throat> jak będą susze, jak, jak będzie lato, będą susze, to można się nad tym zastanowić, nie? Żeby to tak, wiecie, na takim poziomie, takim, kurde, żeby te dekle się fajnie otwierało, cyk.
I tym. To, to wszystko, widzicie, funkcjonuje. To jest, kurde, Kanada. To jest okej. No. Ale tak w drugą stronę klapować, to jednym przy drugim nie da rady. Oglądałem, są takie podwójne kompostery też. Ale nie z tej firmy, wiadomo, i nie za ta cena. Tylko to, za taki to nie ryczą już, nie wiem, kurwa, siedem osiem dych, albo nawet więcej. Taki zwykły jeden w tym najtańszych sklepach kosztuje trzydzieści czterdzieści euro. Taki. Także po dychu to był, kurczę, ten. Szkoda, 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 kurczę, że ja to... Ja nie wiedział, że ja wyjdę od słupka do słupka fajnie z tą zieloną matą, bo to fajnie wygląda w sumie. I tu by się przydał jeszcze jeden, kurde. Zawsze musi być coś nie tak. No i to tyle, kurczę. Taki krótki update, bo no nie ma co nagrywać. Już nie będę nagrywał, jak buczy ta popierdółka, co wciągaliście, nie? No, ogarna ten temat, kurde, pozbieram wszystko, co się da. Muszę też uważać, żeby te, kurde, te bluszcze sen nie nawciągać, tylko normalne te suche, co, co leżą wszędzie po całym tym. I będzie. A trochę tego jest, to się nazbiera pora bojtlów. No, tu zaś też pełno. Pełno i jeszcze więcej. I tak to jest. Dobra. Żegnam się z wami, na razie, ciao, ciao.